Dobra, witam was bardzo serdecznie. Z tej strony Czarsonus. A w dzisiejszym filmie pokażę wam, nie jest to najgorszy mod, ale najsłabszy, jakiego miałem zainstalowany. Taki kiepski, no, na FNAF, ale co to jest? No tylko zobaczcie, ile on dodaje. Takie, nie wiem. Tamten mod, na który robiłem serię o FNAFie, mam jeszcze kolejny taki. Też one są bardzo dopracowane, jest tam dużo rzeczy. Ale tu dosłownie jest tylko 6 mobów. Do tego w taki sposób wyglądających. Co to jest? Nie ma czegoś takiego jak Golden Bonnie. Ferdynand jakiś taki trochę upośledzony. Ale co to jest w ogóle za mod? Pomijmy fakt, że tu nic nie chce działać. I to jest na starą wersję dosyć. No. Widzicie, jaki ten mod jest jakiś... O kurde, pamiętam to. Jeżeli pamiętacie, że tak kiedyś się dało mieczem, to zostawcie lajka, albo napiszcie po prostu w komentarzu. Ja was do niczego nie zmuszam. Ale ten mod jest, kurde, tragiczny. Moim zdaniem. Tylko możemy jakiegoś upośledzonego VHS-a z tego zrobić. Jak użyjemy tych super sekretnych ustawień, które pokazałem wam w poprzednim filmie. No kurde, no było! Ten głupi taki jak VHS jakiś. O, teraz możemy jakiegoś takiego upośledzonego VHS-a, zobaczcie. No. Jak te skrasne takie VHS-y z FNAFa. Nie rozumiem, jak ludzie na przykład robią VHS-y niby, że z Minecrafta. Tak jakby... Chodzi o to, że wtedy nie było Minecrafta. To było jeszcze przed płytami, ale no to co? Widzimy się w kolejnym filmie, no i elo!